Nie jestem waszym wrogiem.
To się jeszcze okaże. Zabiłaś tamtych ludzi.
Zabiłam ich, żeby przeżyć. Mam wrażenie, że ty podobnie. Od jak dawna tu są?
Najwyżej od kilku dni. Intruzi uwięzili wielu naszych ludzi. Powinnaś stąd odejść, zanim będzie za późno.
Nie mogę. Szukam tu czegoś ważnego.
Oni też. Jeśli jeszcze raz cię tu spotkam, skończysz ze strzałą wbitą w gardło.
Jesteśmy po tej samej stronie. Mam nadzieję, że ci to udowodnię. Co tam się dzieje? Ludzie zamieszkujący te tereny wyglądają, jakby byli tu od bardzo dawna. Żyjąc w izolacji przez całe dziesiątki, a może nawet setki lat. Zwróciłam uwagę na elementy jej stroju. Drobne ozdoby, które nie zdziwiłyby nikogo w Cesarstwie Bizantyjskim. Czy to możliwe, że to potomkowie ludu proroka? Ciekawe, czy wiedzą, co... Nie mogę mu teraz pomóc.
Do wszystkich jednostek. Dostaliśmy
Pierwszy dzień na Syberii i wreszcie się doczekałem. 2 lata w Afganistanie, rok w Indonezji i nic. Jeden dzień na lodowym pustkowiu wystarczył. Widziałem śmierć. Patrzyłem, jak oczy tego mężczyzny zachodzą mgłą i słuchałem, jak o coś mnie błaga. Nie wiem, w jakim języku. Czekałem z nim na śmierć i patrzyłem. W jednej chwili jeszcze tu był, a w następnej nic, tylko martwe mięso. Zwymiotowałem na śnieg, na którym zastygła krew tego chłopaka, ale jego już nie ma, a ja żyję. Konstantin ciągle nam powtarza, że przybyliśmy tu, by wykonać dzieło Boże. Zaczynam to rozumieć.
informację. Konstantin opuścił więzienie i niedługo tu będzie. Musimy posprzątać cały ten burdel, zanim się tu zjawi. Hej, czy ktoś mnie słyszy?
Nigdzie czegoś takiego nie widziałem. Ten szalony sukinsyn zaatakował siekierą trzech uzbrojonych żołnierzy.
Nie mam pojęcia, jak udało im się schwytać żywcem jednego z nich.
Kim w ogóle są ci ludzie?
Po wstępnym rozpoznaniu okazało się, że w tych górach jest stara wioska. Nasi ludzie spodziewali się rolników. Myśleli, że poddadzą się bez... Chwila, sprawdzę to.
Rozumiem.
Prawy tam jest! Otworzyć ogień!
Dołączają kolejni.
Nawigatorowi, żeby wyłączył pompę. Te skrzynie mają znaleźć się jak najdalej od ognia. Biegiem! Jest w nich amunicja. Nie możemy jej stracić.
Sytuacja opanowana? Od kilku minut nie słyszałem żadnych strzałów. Myślę, że wszystko w porządku.
Nie licz na to. Bądź w pogotowiu, dopóki nie odzyskamy łączności z więzieniem.
To był śmigłowiec Konstantina. Co on tu do cholery robi?
Przyjadę. Nasi skutali żywcem jednego z tubylców, żeby go przesłuchać, ale straciliśmy przy tym trzech ludzi. Pewnie dowódca chce sprawdzić, czego się dowiedzieliśmy.
Konstantin spodziewa się po nas czegoś więcej. Ktoś peknie za ten błąd.
Najpierw amunicja. Nie mieszaj jej z racjami żywnościowymi. Coś mi się zdaje, że lepiej mieć ją pod ręką.
Tak jest. Cholera. Ten wybuch zniszczył większość racji żywnościowych. Ta jest do niczego.
Powinniśmy zastawić pułapki na całym perymetrze. Mogę przygotować parę niespodzianek z tego tutaj.
Pociski kaliber 9 mm, flary. Widział ktoś?
Widzisz coś przy ogrodzeniu?
Nic, ale o pierwszej zasadce też dowiedzieliśmy się, jak już było za późno. Znali teren, wiedzieli, gdzie co jest. Kurwa, to miało być rutynowe działanie.
Służba nie drużba. Trójca oczekuje od nas poświęceń.
Przyjmowałem już nielegalne zlecenia i wiem, że tego nie pochwalasz. Ale tego kontraktu nie mogłem odpuścić. Od lat polowałem na zlecenie od Trójcy. Są dyskretni, płacą obłędnie i zawsze mają jakąś robotę. Wreszcie mi się udało, ale najchętniej już bym się wycofał. Jesteśmy w jakimś opuszczonym radzieckim obiekcie na totalnym zadupiu. Nikt nie mówi nam, co się tutaj dzieje, ale myślę, że przypadkiem pomagam naprawdę niebezpiecznym ludziom w zdobyciu atomówki lub w czymś równie strasznym. Serio, na to wygląda. Potwierdź, jeśli wiadomość dotarła. Stworzyłem w sieci zabezpieczony kanał. Wydaje się, że powinni zadbać o lepsze zabezpieczenia, ale do tego wynajęli mnie.
Stary radziecki plakat. Lenin żył, Lenin żyje, Lenin będzie żył.
Dość tego, nie mamy czasu. Zastrzel go! Będzie gadał albo się wykrwawi!
Myślisz, że boję się śmierci?
Dać kulkę temu dzikusowi! Już!
Ostrzał w głowę. Mało przyjemna śmierć. Czas ucieka.
Umrzesz tutaj, rozumiesz? Chyba że powiesz mi to, co chcę wiedzieć.
Nie tylko ty umrzesz. Umrze cała twoja rodzina. Wszyscy. Będą umierać powoli, a my będziemy się przyglądać.
Nadciąga Armia Czerwona. Obserwuję ich od kilku tygodni. Widziałem setki ludzi stawiających szkaradne żelazne budowle na lodzie. Wielu z nich umarło, a ich zamarznięte ciała pozostawiono w tundrze. Żadnych obrzędów, żadnego pochówku czy palenia ciał. Ci nowi najeźdźcy są okrutni i bezbożni. Przybyli w te góry w poszukiwaniu metali szlachetnych, a może jak wielu przed nimi przyciągnęła ich tutaj moc boskiego źródła. Mój lud musi znowu przygotować się na wojnę.
Jedną pieprzoną szansę, właśnie teraz. Powiedz nam wszystko. Gdzie reszta twoich ludzi?
Może udało wam się rozwalić parę zbiorników z paliwem, ale taka drobnostka w niczym nam nie przeszkodzi. Jak długo zdołacie nas powstrzymać? To bezcelowe.
Przysięgam, że jak nie odpowiesz, zacznę sypać sól na twoje rany. Jak...
Agios Oteos. Agios Prophetes. Agios Athanatos. Eleison imas. Kyrie. Kyrie eleison. Prophetes eleison. Dopadli go. Uwięzili. Muszę.
O nie. Nie, nie, nie.
I jak tam?
Nie wiem, czy uda mi się zatamować wyciek. Jeśli to nie zadziała, będziemy musieli zacisnąć rurę i poczekać na nowy zawór.
Nie wiem, czy uda nam się tu znaleźć części zamienne.
Miałeś tu nad wszystkim czuwać.
Tak jest, nie spodziewaliśmy się tak silnego oporu.
Miałeś być moimi oczami. Myślałem, że zrozumiałeś. Na pewno wiesz, jak wiele zależy od tej operacji.
Tak, ale...
Nie. Nie rozumiesz. Jak mógłbyś zrozumieć? Uspokój się. Uspokój. Nie bój się cierpienia.
Nasz cel jest w zasięgu ręki, ale musimy być czujni. Jeśli nasz plan się powiedzie, nowy świat stanie przed nami otworem. Sami go ukształtujemy.
Konstantin, jesteś pilnie potrzebny w więzieniu. Mamy jeńca, który może coś wiedzieć.
Pozostań wierny, a dostąpisz chwały boskiego źródła.
Co mamy z nim zrobić?
Nie ważcie się go tknąć. Chyba mamy kolejny wyciek paliwa! Co się do cholery stało?
To cholerstwo ma z 50 lat. Chyba zepsuł się zawór.
Dobra, zakręćmy go. Po tym ataku nie możemy pozwolić sobie na kolejne straty.
Dobra, zajmę się tym. Trzymaj i nie ruszaj tym. Muszę się zaprzeć. Szlag by to. Rączka ma uszkodzony gwint. Pomożesz mi?
Jasne.
Stracimy całe pieprzone paliwo. I jak tam?
Kurwa, no dalej!
Poczekaj, za mocno. Spróbuj delikatniej.
To gówno jest całe zardzewiałe.
I jak tam?
Nie wiem, czy uda mi się zatamować wyciek. Jeśli to nie zadziała, będziemy musieli zacisnąć rurę i poczekać na nowy zawór.
Nie wiem, czy uda nam się tu znaleźć części zamienne.
Czekajcie, sprawdzę to.
Zrozumiałem.
Wszystko gra.
Tak jest. Sprawdzę. Zaraz wracam.
Zrozumiałem.
Co to było? Moje oczy! Pomocy!
Muszę znaleźć sposób, by zniszczyć ten zbiornik. Kolejny przykład radzieckiej propagandy. Noc nie powstrzyma nas od pracy.
Jest tu Konstantin. Człowiek, który próbował mnie zabić w Syrii. Jest brutalny, niebezpieczny, a co gorsza, całkowicie oddany swoim fałszywym przekonaniom. Wygląda na to, że mam szczęście do fanatyków religijnych. Nie ma się jednak co dziwić. Któż inny wyruszyłby na poszukiwanie tajemnicy nieśmiertelności? Jego ludzie wspominali przez radio o więźniu, który może mieć jakieś informacje. Czyżby chodziło o tubylca? A jeśli tak, co takiego może wiedzieć? Trójca nie obejdzie się z nim zbyt delikatnie. Może uda mi się go znaleźć i czegoś się dowiedzieć. Zdobycie zaufania tubylców może okazać się przydatne. Nie mogę tędy wejść. Zauważył mnie. Musi być jakieś inne wejście.
Nie strzelaj. Nie jestem wrogiem.
Kim jesteście?
Później będzie na to czas. Jeśli chcesz odpowiedzi, słuchaj uważnie. Udało nam się zniszczyć starą wieżę radiową, ale utrzymują łączność dzięki powtarzaczom. Musimy je wyłączyć. Pomóż mi, a powiadomię innych, że można ci ufać.
Będę się za nimi rozglądała.
Dobrze. Nie mamy dużo czasu.